Do wykonania naszej zimowo-świątecznej dekoracji będziemy potrzebowali na pewno dekoracyjne naczynie. To dość istotny element, bo stanowi biżuteryjny akcent, a całej kompozycji nadaje bardzo elegancki, szykowny charakter.
Skład naszej kompozycji zimowej to praktycznie sama natura.
Sięgniemy sobie po gałęzi świerku, tui, możemy wykorzystać również tak lubianą przeze mnie jodłę. Ja lubię również wykorzystywać gałęzie eukaliptusa. One mają przepiękne wybarwienie i będą bardzo fajnie kontrastować na przykład z jasnymi tujami. Na końcu zamkniemy kompozycję bluszczem. Całość rozświetlimy jednym mocnym elementem kwiatowym, to może być lilia albo amarylis. By ustabilizować nasz stroik i ułatwić sobie pracę, wykorzystamy gąbkę florystyczną. Pamiętajcie jedynie, by przed przystąpieniem do pracy zanurzyć ją minimum na kilkanaście minut w wodzie. Nasze naczynie jest okrągłe, więc gałęzie układamy w nim po obwodzie, zestawiając ze sobą różne kolory, grubość igliwia, pilnując jedynie, by cały czas trzymało nadaną mu formę. W naszym przypadku będzie to forma kuli. Jak zapewne zauważyliście, dobrałam do naszej kompozycji roślinność, która różni się między sobą. Różni się odcieniem, temperaturą, grubością igieł. Ten element kontrastu ma istotne znaczenie, bo to on właśnie buduje strojny charakter całej kompozycji. Dlatego też połączyłam ze sobą świerk srebrny z pospolitym, gałązki Tui Gold i mój ukochany eukaliptus, który tak często wykorzystuję przy tego rodzaju kompozycjach. To wyjątkowa roślina, bo gałęzie eukaliptusa same w sobie są już dekoracyjne, a dodane dosłownie do każdej kompozycji wnoszą delikatność i szlachetność. Niebieski, chłodnawy odcień listków eukaliptusa jest też świetnym elementem kontrastującym dla reszty roślin albo podkreślającym roślinę główną. Dlatego warto po eukaliptus sięgać i korzystać z jego dekoracyjnych dobrodziejstw. Naszej zimowej kompozycji nadał trójwymiarowości, którą możemy podkreślić roślinnością z jakimś kolorem dodatkowym poza zielenią. U nas są to akurat gałązki z białymi kuleczkami, ale możemy wykorzystać jeszcze inne gałęzie, na przykład z jakimś maleńkim czerwonym elementem, w zależności od tego, co akurat będzie nam pasowało w danej przestrzeni, jaki kolor inny pojawia się w naszym pomieszczeniu. Rośliny te ułożymy, tak jak zresztą i pozostałe, w kształt kuli, a na samym końcu wykorzystujemy ten główny element, czyli kwiat. W naszym przypadku będzie to lilia. Ja sobie wcześniej wymierzyłam, jaką powinna mieć wysokość. Można użyć innych kwiatów, świetnie sprawdzi się też amarylis. Kształt kuli, <laughs> kuli dmuchawca bardziej, uzupełniamy pojedynczymi, delikatnymi gałązkami, akurat eukaliptusa, I zamkniemy naszą kompozycję bluszczem. Bluszczem, którym zamkniemy naszą kompozycję od dołu, niczym naturalną opaską. Przy tego typu kompozycjach warto wykorzystać światełka LEDowe na baterie. Są bardzo wygodne w użyciu i świetnie podkreślają świąteczny charakter stroików. Trzymam mocno kciuki za tworzenie tych Waszych i życzę Wam samych dekoracyjnych sukcesów.